Siemaneczko. Postanowiłem Wam zrobić takie małe podsumowanie mojej masy, która już trwa 8 miesięcy. Powiem Wam, jak wyglądało wyjście z redukcji, jak postępowałem z kaloriami, jak z wysiłkiem, jakie treningi dotychczasowo robiłem, jak potem obcinałem te kalorie, gdy już mój metabolizm zwolnił i tak dalej, i tak dalej. Ale to najpierw muszę iść do domu coś zjeść. Nie będę się tu w aucie rozgadywał na głodnego, bo na głodnego to mogę Wam tylko jakieś bzdury powiedzieć, które nie mają najmniejszego sensu. Bo i tak niby mówię, ale w głowie to mam tylko jedno, żeby już tam coś załadować do żołądka. Kurde, coś mi oko spieprza. Zeza nie mam. Magnezu mi brakuje. Niby biorę ten magnez, ale gówno mi co to daje na razie. Chyba trzeba trochę poczekać, bo to tak nie ma, że od ręki już zniknie, ale jest to denerwujące. Obraz się rozmywa. Najadłem się, to możemy przejść do rzeczy. Więc zaczynamy opowiadać, jak to tam wyglądało z tą całą moją masą, wyjściem z redukcji i tak dalej. No więc tak. Redukcję kończyłem na 2600 kilokalorii. Wiadomo, przed zawodami ostatni tydzień obcinałem trochę kalorykę, głównie z węgli. Powiedzmy, że może miałem ten ostatni tydzień około 2000, ale zero aerobów i tak dalej, wiadomo, żeby nogi odpoczęły, żeby lepsza separacja była. Po zawodach to postanowiłem od razu, wchodzę na kalorie, rosnę, szkoda mi czasu. Jak najszybciej chcę dojść do tego bilansu, żebym miał nadwyżkę i od razu, żeby anabolizm, anabolizm, anabolizm. Nie skupiać się na niskim zatłuszczeniu. Bo mówię, no nie jest mi to potrzebne, nie startuję za 3 czy tam 4 miesiące, tylko za rok czasu załóżmy, nie? Z tego co pamiętam, postanowiłem sobie wejść na taki bilans zero w sumie. 3,5 tysiąca, dla jednych pewnie już spora nadwyżka, dla mnie przypuszczam, że nie, a raczej na pewno nie. No ale miałem taką potrzebę jedzenia, leptyna to tak wariowała, no ssało, ja mogłem pochłaniać jedzenie jak śmietnik. Wstawałem, potrafiłem zjeść około 2000 kilokalorii na samo śniadanie. Rasowe iifym, rasowe jedz co chcesz, nie wiem, budynie, miód, orzechy z miodem, wafle z nie wiem z czym, ze serem żółtym nawet mi smakowały, nie? Także jajca, jajca mega. No ale takie coś trwało 16 tygodni. Takie zachcianki jedzeniowe jak u baby w ciąży, ale w sumie no mówię masa, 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 ponad rok masy. Nie wiedziałem też, jak za bardzo mój organizm zareaguje na taką nadwyżkę, nie? No ale tak to wygląda. Waga wzrastała gigantycznie. Nie wiem, z początku no to wiadomo, no to odbicie, bo odwodnione i tak dalej. No załóżmy, że po tygodniu miałem 80 parę kilo.
To potem i tak co tydzień to kilogram, 2, kilogram, półtora. Mówię, no ja pierdzielę, zaraz będę ze 120 ważył. Doszedłem do pułapu bodajże 96,7 kilokalorii. Już, co ja gadam? <laughs> Jakich kilokalorii? 97 kilogramów. I co bym nie robił? Waga stała, spadała, stała. Czy jadłem 6000, czy 5? Nic to nie zmieniało. No to mówię, no to jest znak, że trzeba zrobić jakiegoś minikata, poprawić tą jakość. No i od nowa, nie? Zrobiłem tego minikata. Metabolizm, powiem szczerze, że mi zwolnił. To zajęło mi 16 tygodni. 16 tygodni miałem taki metabolizm pobudzony po zawodach. No i teraz jem sobie normalne ilości jedzenia, tam te 3700, 3800 i najadam się tym. I naprawdę się tym najadam. To nie jest tak, że mi jest się. Także 16 do 20 tygodni zajęło mi to, zanim organizm odczuł komfort, zanim ta leptyna była na przyzwoitym poziomie, a nie, że tylko grelina i ssało w żołądku, nie? Także no tak to wygląda. Nigdy nie byłem w takiej sytuacji. Pierwszy raz wychodziłem na scenę wtedy. Teraz inaczej postąpię. Będę chciał bardziej utrzymać tą formę, chociaż sami wiecie, że pomimo takich kosmicznych ilości jedzenia nie jestem jakiś ulany. Trzymam ten BF naprawdę w przyzwoitych ryzach, jak na okres masowy. No niektórzy naprawdę bardzo się zalewają. No ja jednak nie chcę się wstydzić zdjąć koszulki. Chcę, żeby to było w normie, ale też nie chcę, żebym się źle czuł, że mój organizm odczuwa jakiś dyskomfort, że cały czas mam ten poziom tkanki tłuszczowej za niski. No więc tak, no. Tak to wyglądało z jedzeniem. Było 3, 3, 3,5, bilans zerowy, potem 3800, nadal było za mało, 4,5 tysiąca. Czasami się najadałem, 5000, najadałem się, jeszcze robiłem cheat meal. No także na 5000 no to można się trochę najeść, nie powiem, że nie. Teraz bym tego nie przejadł, teraz to bym chyba pękł z przejedzenia. No ale wtedy była potrzeba, przez miesiąc czasu to jest taki wzrost, taka odbudowa mięśni, taki miesiąc anaboliczny. Ja puchłem, dosłownie czułem, że mi się ruchy ograniczają, bo skóry brakuje, nie? Także dlatego też nie chciałem robić żadnego reversa, tylko jak najszybciej, żeby nadrabiać mięso, bo skoro potrafiłem się wyciąć tam te 13 tygodni do skóry dość cienkiej, i żeby wyjść na scenę, no to mówię nie, no szkoda mi czasu, bo zajmie mi to znowu 12-13 tygodni, żeby trzymać BF. Mówię nie, chcę od razu rosnąć, nie? Tak to wyglądało. Aeroby odłożyłem z 60 minut 5 razy w tygodniu.
na 20 minut i robiłem jeszcze jeden interwał, czy tam dwa, już nie pamiętam. To z nich chyba zrezygnowałem całkowicie. To też był pewnie jakiś mały błąd. Przypuszczam, że lepiej odkładać stopniowo, no ale byłem tak przemęczony, chciałem odpocząć, nie będę ukrywał, no nie wiedziałem, że to jest aż tak wyczerpujące, ale ja to lubię. To nie jest tak, że mnie ktoś do tego zmusza, nie? Też nie myślę, że się użalam, no bo nie, będę zapierdzielał i teraz zrobię jeszcze lepszą redukcję i jeszcze lepszą formę. Apetyt aktualnie no, jest o wiele mniejszy niż wcześniej, także tak jak mówiłem, no trochę czasu to potrzeba. Myślałem, że szybciej, ale 20 tygodni, 16 to jest coś takiego, że przez ten czas organizm dopiero sobie uświadamia, ale nie, że sobie uświadamia z dnia na dzień, tylko przez te całe 20 tygodni on sobie uświadamia, że jest coraz lepiej, coraz lepiej, aż nagle przyjdzie taki dzień, że zjesz normalny posiłek i będziesz się czuł najedzony. Przez jakieś 12 tygodni po zawodach ja codziennie w nocy się budziłem na pierwszy posiłek. Nie, że ja budzik ustawiałem, nie. Organizm się domagał, taki był metabolizm, nie? To zawsze wlatywało 100 gram owsa. Oczywiście wliczałem to wszystko. To nie jest tak, że ja jadłem przez ten cały okres masowy co chciałem i jak chciałem. Jak chciałem coś zjeść innego, to sobie to wliczałem po prostu, nie? Typowe iifym i tak dalej. Trening jak wyglądał. Przez 16 chyba tygodni po starcie robiłem 4 full body workout. Przyznam szczerze, że super sprawa. Stopniowo zwiększałem sobie obciążenie, ilość serii. Zrobiłem na tym świetny progres, naprawdę. Dla odbudowy, dla odpoczynku, dla układu nerwowego super sprawa. Nie, że dobijałem się, tak jak na redukcji, żeby zwiększyć wydatek, tylko stopniowo. Zaczynałem od bardzo niskiego pułapu i naprawdę doszedłem do całkiem, całkiem ciekawych ciężarów. No a potem przeszedłem na split, ale to nie był taki typowy split, tylko niektóre partie robiłem 2 razy w tygodniu, a dokładnie to były plecy, plecy i klatka. No to także no, nie nazywam tego typowym splitem, ja raczej treningi układam pod siebie i to są takie kombinacje, mieszanki, że no, nie ma tego w gazecie. Także tak to wygląda. Aktualnie trenuję splitem, ale znowu mam trening full body całej góry, znaczy bez nóg, nie? No to znów mam partię 2 razy w tygodniu. Nie trenuję tylko raz, nie? Pobudzam ją 2 razy. Moim celem jest 100 kg wagi przy takiej fajnej w miarę jakości, żeby utrzymać ten poziom tkanki, co mam teraz. Pokazywałem Wam, że nie jest on duży, krata jakoś tam się pokazuje, jakiś kabel też wychodzi, także jest dobrze. Daję sobie no czas, myślę, że do kwietnia, maja to spokojnie, także mam jeszcze, widzicie, chyba z 7 miesięcy masy. 8 już zrobiłem, robię jeszcze 7. Nie bawcie się w jakieś 12 tygodni masy, ale co to Wam da? 12 tygodni masy, później 16 redukcji, no to jest bzdura.
Skupcie się na jednym, postawcie sobie konkret cel i go realizujcie. Oczywiście po drodze małe cele, ale nie, że o, bo kurczę, trochę mnie przymgliło i już trzeba na redukcję. No to jest bezsens, to jest taka syzyfowa praca. Wychodzisz z punktu, z którego przybyłeś, nie? Bezsens, kompletny bezsens. Dlatego ja mówię, rozgrywam to taktycznie, daję sobie czas, spory czas na masę i zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Ja chciałem startować teraz, ale mówię, to jest nie, mówię, to nie. Bo jak mam znowu mieć pół kilo więcej mięcha, no to jest bezsens, nie? Bezsens i tyle. Tak to u mnie wygląda. W międzyczasie jeszcze zrobię jednego minikata, żeby trochę wrażliwość poprawić, żeby ten apetyt i tak dalej, nie? Także podsumowując, ważę w chwili obecnej 94 kg. Na koniec redukcji przed odwodnieniem miałem 78, po odwodnieniu niecałe 74. Stuwa to jest mój cel. Sorry trochę za mój głos, ale jestem chory i gadam tak, no, przez nos. <laughs> Lecę zaraz na trening. Dzisiaj polecam niezłe maksy. Full body, znaczy cała góra bez nóg. Tak około trzech powtórzeń na serię. Ostatnio doszedłem do 127,5 na 3 w ósmej serii i w 10. serii do 132,5. Ciężko będzie to pobić. Mówię tu o ławce poziomej. Ciężko będzie to pobić, ale powalczymy dzisiaj. Szybka przypina łapska i lecimy na trening. Pakujemy torbę. Nie wiem, czy coś widać, czy nie jest tak wielka, że się pewno w obiektyw nie mieści. No ale lepiej mieć za dużą niż za małą, nie? Z 3,6 będzie, co? U was ile tam siedzi? Pochwalcie się w komentarzach.